Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Tribal Games i witam was w kolejnym odcinku z Farming Simulator dwadzieścia dwa. W dzisiejszym odcineczku zajmiemy się wywożeniem naszego obornika, właściwie gnojówki, czyli obornika płynnego. Wsiadamy sobie do naszego Ursusa szesnaście czternaście, odpalamy naszą maszynę i gdzieś chyba za chlewem tam był schowany nas, nasz tutaj beczka, nasza beczka schowana, aczkolwiek nie pamiętam, gdzie ją dokładnie zostawiliśmy. Gdzie ją zostawiłem? Nie pamiętam. <laughs> Szczerze nie pamiętam, gdzie ją zostawiłem, ale za chwilę się tutaj oczywiście postaramy przekonać, gdzie ona po prostu została przez nas schowana. A została schowana tutaj, w tym tutaj otóż garażu. Ale otwieraj dobrze w tą stronę. Eee, tak jest, dobra, czyli nic innego jak po prostu musimy wsiąść i podczepić się pod naszą beczuchę. Biegi tutaj mocno zgrzytają. Spokojnie. Otóż to. Dobra, czyli co teraz? Teraz musimy tylko podjechać pod nasze miejsce załaduneczku naszego obornika. No tak trzeba, prawda?
Beczka ile mieściła? Chyba niewiele, nie? dwa tysiące sześćset litrów, no czyli to mówiłem, że bardzo niewiele, można byłoby powiedzieć nawet. Yy, teraz tak, yy, co do nawożenia, sobie sprawdzimy, jakie pole yy, wymaga tutaj nawożenia. Yy, w tym przypadku mamy nawożenie powiedzmy na poziomie tych trzydziestu paru procent, więc tutaj no w ogóle nie ma dyskusji co do yy, które pole tutaj mamy teraz nawieść. Możemy to sobie pole oczywiście w tym momencie nawieść. Aczkolwiek nie wiem, czy to jest tutaj takie no to zdrowe dla naszego plonu, jeśli chodzi o nawożenie. No, wydaje mi się, że raczej tak. Nawozimy tutaj sobie płynnym obornikiem. Dlaczego mielibyśmy tutaj nawozić jakimiś sztucznymi, skoro płynnego nawozu mamy pod dostatkiem aktualnie. Nawóz jest potrzebny dla lepszych chociażby naszych zbiorów. Im lepiej pole nawiezione, tym większa pewność, że my tutaj oczywiście zbierzemy większą ilość plonów, co też na pewno przełoży się na dalszą sprzedaż po prostu tego towaru. Jak widać, tak malutki zbiorniczek no nie starcza na jakoś wiele czasu tej pracy, ale mimo wszystko myślę, że warto jest sobie po prostu to, co jest, wykorzystać. I tu mamy już zbiornik ukończony.
O, tak czułem, że tak będzie. My się załadujemy tutaj. Najgorsze jest to, że trzeba wysiąść z pojazdu, wsiąść do niego, żeby móc się załadować. Słuchajcie, zobaczymy, jak to wygląda na naszej mapie z tym nawożeniem aktualnie, bo możemy sobie takie rzeczy oczywiście sprawdzić. Mamy nawożenie, no niby jest nawiezione, nie wiem, czy jest dobrze nawiezione, czy źle nawiezione, nie ma tych punktów, wiemy na pewno, że wymaga wałowania. Yy, zmulczowane, wymaga właśnie wałowania. Więc no właśnie. Ja nie wiem, czy mam włączone te w ogóle wymagania wałowania. Wzrost sezonowy nie. Dni dwa, stały widok miesiąca nie, śnieg włączony, niszczenie plonów wyłączony, konieczność orki, kamień na polu wyłączony, wymagane wapno wyłączone, brudzenie automatyczne roznych siłownik, silnika wyłączony, hamowanie zatrzymanie wyłączone, limit wypełnienia przyczep wyłączony, zużycie paliwa wysokie, mm, ulepszony yy, tempomat, blokada tempomatu wyłączona. Yy, nie ma nic takiego o wałowaniu. Czyli co? Czyli będziemy tutaj jeszcze musieli yy, sobie wałować pola, na to wygląda. Yy, skoro yy, tak to tutaj jest nam przedstawione. Yy, nawożenie pięćdziesiąt procent. Wzrost wiadomo jest nieco lepszy, ale dobra, tutaj myślę, że na tym polu to my sobie jesteśmy w stanie więcej zobaczyć, chociażby z tego względu, że tutaj jeszcze nie wzeszło. Tutaj jesteśmy w stanie dużo, dużo więcej zobaczyć, jak szeroko jest nasz płynny obornik rozlewany. No, tak jak mówiłem, no kurczę, <laughs> za szeroko my tutaj oczywiście yy, nie rozlewamy tego obornika.
No i to też nie jest jakoś specjalnie y, mocno y, widoczne, ale mimo wszystko zawsze parę tutaj takich y, dodatkowych y, bakterii jak najbardziej nam się przyda. Oczywiście sąsiad się nie obrazi, że jeździmy po polu. To może raz przy razie, no może nie będzie, ale będzie to miało na pewno jakiś taki mm, większy pozytywny wpływ później. I zbiornik pusty. I tak jak mówiłem, dużo, dużo nam to nie daje. No ale no cóż, mamy, mamy, bo mamy nasze krówki, mamy gnojówkę, którą no trzeba, no niestety opróżnić. No fakt faktem, że tylko nie mamy obornika, zwykłego obornika. Nie wiem czemu na tej mapie nie ma, ale no nie ma. Skoro nie ma, to już się tego będziemy trzymać. I zobaczcie, ja teraz nie zatankuję. Muszę wysiąść z ciągnika, wejść ponownie, żeby móc zatankować. Siedzi mi mucha na łapie. Byłaby przemoc ze zwierzętami, nie? Nie, nie można tak robić.
Teraz dopiero powinno być kultywatorem przejechane, nie? A nie po sianiu. E, no to owszem, to tak, to bym się tutaj właśnie e, zgodził, że w tej kolejności e, powinno być to wykonane, no ale toż to jest tylko gra. Ja sobie tak po prostu zdecydowałem zrobić i tak sobie właśnie robimy, że na zasiane wlewamy obornik płynny. Ok, udajemy się po kolejny transport. Tam raczej mało nam nie zostało. Jeśli nie mylę, to była chyba czwarta beczka, którą wywieźliśmy dzisiaj. Mm, tak, teraz musimy sobie cofnąć. Ale to gwałtownie, chłopie, gdzie ty jedziesz? Mocno skręciliśmy kierownicą. Kurczę, to już nie jest, kurde, że klawiaturą my tutaj sobie jedziemy, regulujemy, tylko kierownicą jest naprawdę wystarczająco delikatne skręty tą kierownicą, żeby to ustawić tak, jak się powinno. Okej. Ładnie sobie cofnęliśmy. Kolejne dwa tysiące sześćset.
Dużo nam nie brakuje, żebyśmy całe pole tutaj sobie po prostu tym oblecieli. Prawda? No, kurka fel może nam wystarczy na to pole ten zbiorniczek. Oczywiście miejsca, które no, są niedolane po prostu. Może, możemy sobie tutaj szybko jeździć i podolewać te takie punkty. Tym bardziej, że no, mamy jeszcze troszkę tutaj. Myślę, że to coś no, w jakimś stopniu tam pewno coś da. Tam, gdzie już nie idzie dolać, to już raczej nie dolejemy. Bo zostały tutaj sześćdziesiąt cztery litry, więc to jest taki o malutki wyrzut. I towaru po prostu nie ma. Idziemy po kolejną porcję wrażeń. Jakby to inaczej nazwać.
Kolejne dwa tysiące sześćset. Ile tam jeszcze tego jest towaru? Musimy to sobie zweryfikować. No jeśli chodzi o gnojówkę, to jeszcze jedenaście tysięcy mamy. No to kurczę, mamy gdzie, mamy gdzie ee, to wywozić tak naprawdę. No nie oszukujmy się. Yy, mamy co jeszcze wywozić przede wszystkim. Cztery zrzuty i tego nie ma tak naprawdę. Widzimy kolejne pole z obornikiem płynnym. Wyrzucamy. Po wyrzuceniu tej beczki sprawdzimy, jak ten poziom naważania, nawa, naważania, nawożenia jest tutaj przypisany, jak to po prostu wygląda. Pewnie obornik trzeba wylać, bo i tak my nic nie zrobimy. No chyba że będziemy go sprzedawać do biogazowni. A chyba też tak możemy zrobić, że go sprzedamy do biogazowni. Może zrobimy co? Następny taki yy, trik. Nie wiem, czy akurat ta, becz, ta beczka nam pozwoli na sprzedaż w biogazowni, ale myślę, że no, jeśli byśmy nie spróbowali, to się tak naprawdę o tym nie przekonamy, tak? Jest taka możliwość, czy nie jest? Tu jest na pewno niedosiany. I tutaj też. To był ten felerny taki, ten mały, pamiętacie, ten nasz siewnik, który no robił takie bardzo duże y, zamieszanie. No okej. Lecimy po kolejną beczuszkę. Razem sobie może z kamery trochę w kabinie popatrzymy na ten nasz piękny świat.
Okej. Przelanie grozi awarią. No co ty nie powiesz? A jest taka możliwość, żeby to przelać w ogóle? O, na wskaźniku coś jednak widać. Może co, do biogazowni jednak nie będziemy jechali? Nawet nie wiem, czy jest tu biogazownia. Yy, ale chyba raczej jest, bo przeważnie w, na każdej mapce gdzieś ta biogazownia wstawała. Z koksem. Robimy tutaj sobie drugie okrążenie. Tak jak mówiłem, teraz sobie nieco z kabiny kierowcy pierwszej osoby popatrzymy na nasz piękny, cudowny świat. Kolejne dwa tysiące sześćset litrów mamy tutaj do wylania. Pozostało nam jeszcze pięćdziesiąt procent naszego zbiornika. A uderzamy sobie do drogi, będziemy przejeżdżać na drugą stronę. Oczywiście wylejemy te procenty tutaj sobie do końca. No okej, czyli tutaj zostaliśmy wylani do końca w stu procentach.
Ja oczywiście w tym momencie ten odcinek będę kończył. Jeśli wam się spodobał, to koniecznie łapeczki w górę, komentarze i subskrypcję. My na pewno widzimy się już niebawem w kolejnym odcinku. Ja oczywiście sobie dokończę jeszcze tutaj dzisiaj wywożenie tego obornika płynnego. A my tutaj już raczej się spotkamy w kolejnym miesiącu, tak naprawdę mówiąc. Bo dlaczego nie? No kurczę, no przecież możemy się spotkać w kolejnym miesiącu już, może już najeść tutaj nam przecież kwiecień, tak? Długo już tutaj tkwimy w właśnie tutaj miesiącu marzec. A więc ja tutaj oczywiście za chwilę będę kontynuował pracę, wywożenie obornika płynnego jak najbardziej. Dalej będę te czynności wykonywał, a z wami póki co się żegnam, mówiąc wam cześć i czołem.